Witajcie, zapraszam na rozkład dla Strzelca na październik, energia osoby, wydarzenia. Zobaczymy, co karty będą chciały pokazać. Rozkład ogólny nie rezonuje z każdym, nie będzie dla każdego, ja o tym przypominam. Bierzecie tylko, jeśli coś jest dla Was, reszta zostaje. Ja proszę o tę informację w imię najwyższego dobra dla wszystkich. Ależ miłosny konflikt. Kto taki zrozpaczony? Kto tak się już chce poddać, już załamuje ręce? Jakaś sytuacja niezdrowa, która powoduje smuteczki, rozczarowania. No ona już taka zapłakana mówi, nie, no ja już tracę siły, ja już nie mogę. Uwaga na energię trzecie, bo, bo troszkę jest niezdrowo, bo tu rzeczywiście pokazane są takie przepychanki. Jakoś chyba się nagromadziło tych osób. Albo jakaś trudna sytuacja, w której sobie trzeba poradzić. No bo co? No bo się zakochali w sobie. Stoi sobie pani i pan, kochankowie. Cały świat się zatrzymał, kiedy pojawiła się ta miłość. I to nie ma znaczenia już w ogóle, no co się dzieje wokoło. Oni tylko patrzą w siebie, na siebie, spojeni, stopieni tymi mm, oczkami. Takie miłosne gody tutaj przeżywają. Tu w ogóle się bardzo ktoś zakochał. Ja nie wiem, czy ta druga strona jest tego świadoma, czy wy sobie o tym mówicie, ale tu miłość uderzyła. Tak przyszło takie miłosne tsunami, powaliło. No i sobie stoi ten król. A ona jakaś zmęczona chyba tymi walkami, no ja nie wiem, ale tu jest konflikt. Być może on jeszcze trwa. Być może, nie wiem, dobiega już końca, ale tak, w tym konflikcie trzeba uważać na jakieś niezdrowe energie, być może na osoby, które by się niepotrzebnie tutaj angażowały, niepotrzebnie udzielały, tak by chciały coś radzić, mówić, kierować, to nie. To trzeba na to uważać i nie dopuszczać do takich sytuacji, no bo tutaj każdy, każdy ma swój rozum, każdy jest tutaj kowalem swojego losu, ale coś tu gdzieś umiera, coś się zakańcza, tu przychodzi koniec pewnego etapu. Jak to się... Mm, no bo tak, no bo przychodzi ten koniec, bo jest i początek.
Ten konflikt dobiega końca. Tutaj będzie coś już rozwiązane, albo to rzeczywiście już po tej walce kurz opadnie tak samoistnie, albo ja już zdam sobie sprawę z czegoś, że to nie ma już sensu i zakończamy coś. No koniec, po prostu. I przychodzi nowa energia, nowa miłość, nowy etap, nowe życie. No jest cudowny kielich miłości, który czeka na Was, na Waszej drodze życiowej. Wy rośniecie w siłę. Po tym takim trudnym czasie, po czymś takim, co Was być może no, eksploatowało, obciążało, to wy zyskujecie e, jakieś takie nowe siły witalne, nowe energie i wy tak się nie możecie doczekać, żeby go schwytać, żeby go wziąć, żeby wypić z niego, żeby się dosłownie tym upajać. Miłość jest. Tutaj jeszcze mm, pewne sprawy są e, chyba takie niejasne. Albo tutaj ktoś nie pokazuje prawdziwego oblicza, albo coś skrywa, bo tu jest coś takiego skrywane, jest jakaś tajemnica, jest coś takiego, no nie wiem, co nie jest, nie ma tutaj takiej sto procent jawności, szczerości. No i też chyba, mm, ja nie wiem, czy te przepychanki, jakieś trudności to nie są związane z wyborami jakimiś, z koniecznością podejmowania decyzji, bo jak oni się tak w sobie zatopili i no to się tutaj narobiło, namieszało, ale ten król, on jest tak zakochany, tak sobie siedzi po cichutku, tak czeka na swoje pięć minut, że on się chyba tutaj doczeka. Kobieta chwilami już jakby podupadła, jakaś, nie wiem, zmęczona, zrezygnowana. Ale tu nie ma... Mm, no nie ma utraty wiary w miłość, powiem tak, bo ta miłość się pojawia w nowym wydaniu, w nowych energiach, w takiej nowej świeżości. Radą waszą jest, aby zawalczyć, aby dokonywać przełomów, aby pilnować swojego, walczyć o swoje, nie schodzić ze swojego stanowiska, podejmować działania, być aktywnym i robić jakiś przełom, no jakiś kroczek do przodu, coś jakby, żeby, żeby to nie, nie zastygło, żeby tu był ruch. Mój wkład, moje działanie, moja determinacja, moje chęci. To jest bardzo ważne, żebyście wy wykazali jakąś, no, jakąś taką akcję ze swojej strony, żebyście pokazali, byli cały czas w kontakcie, w ruchu, żeby tutaj coś się ruszało, toczyło, żeby było to życie. Tu nie może być żadnego okresu jakiegoś martwoty. Tu jest potrzebna determinacja wasza do tego, żeby obronić, trwać przy swoim, wierzyć w to, w co wierzę, nie odchodzić od tego i wtedy będzie przełom. Tylko nie możecie odpuścić czegoś. O, jest taka rada, żeby wytrwać przy, przy tym, w co wierzycie, czego tak tam, nie wiem, bronicie, czy coś, co sobie kreujecie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.